Lasy Janowskie mówili. A tu same stawy są. Jakie to lasy? Tylko tabliczka. Park Krajobrazowy Lasów Janowskich i zakaz wjazdu wszędzie, kurwa. Taka to polityka. Tylko zakaz ruchu, zakaz ruchu. Nie zesrajta się, leśniki. No wcale bym się nie zdziwił, jak do tego miejsca jest też zakaz ruchu. Że to wypoczynek, ale nie wiadomo dla kogo. Pieszo se trzeba przyjść. W ogóle się nie zdziwię, naprawdę. To już mnie nic nie dziwi w tym kraju. Królestwo zakazów, niczego więcej. Faktycznie trochę lasów jest. Z zakazami ruchu oczywiście. Z drona se można na las popatrzeć chyba. Też nie wiadomo, czy nie ma zakazu lotów. To jest przewodnicząca i prowoder całej tej kurwa wycieczki. W Lasy Janowskie.
No i co mi zrobisz?
Ja ci wieczorem pokażę, co ja ci zrobię. Ja ci wieczorem pokażę, ty czekaj ty. Coś zrobię może. No i dojechaliśmy w środek lasu, drogą gruntową. Cholera wie, czy tu można, czy nie. Jest jakieś miejsce wypoczynku na gigantyczną liczbę osób, bo stoły są, wiaty są 3. Ale czym tu dojechać? Takie wielkie wycieczki rowerowe to chyba nie. Może samochodami się da. Nie wiem. Najwyżej ktoś się przypierdzieli i zrobi nam problem. Samo miejsce nie jest pierwszej nowości, ale jest miejsce na ognisko. Przygotowane patyczki w środku kurna lasu i wiatki. Nie najlepszej już kondycji, ale są. No i Astra za płotem. Wieczorem pewnie będę się tu próbował wepchać. Jak się nikt nie przypierdzieli do tego czasu. A tymczasem szykujemy się na rower.
A na razie próba dojazdu. Rower to jest życie. Do jego trasy. Jest po zajebistym piachu. Z miejsca, leśnego miejsca odpoczynku, do którego nawet nie mam pojęcia, czy mogliśmy wjechać. No ale cóż, chyba wyjedziemy zaraz na asfalt, a potem kawałek nim pojedziemy, a potem zjedziemy na jakieś szutry, bo jest szansa, że ta trasa jest przed nami. No więc jedziemy. A tam jest Kasia, mająca luźną dupę, wodę do picia i nic więcej, więc pełny luz. Jakieś stawy, jakiś klimat, jakaś rowerzystka. Proszę ja ciebie, tutaj jedzie. No i teraz jest pytanie. Jesteśmy na tej drodze i możemy albo jechać tu, o tu, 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 prawda? I do Janowa i wrócić sobie tamtędy z drugiej strony, albo możemy skręcić i pojechać tu. Więc nie wiem, gdzie byśmy woleli. Jedziemy, gdzieś tam dojedziemy. Nie ma co gdybać, będziemy się korygować. Według tego widzę się na mapie, czyli zaraz skręcimy może w jakiś przejazd, może nie. Zobaczymy. Zjechaliśmy w końcu w las. <laughs> W końcu. Jechaliśmy najpierw po pięknym piachu, potem po cudownym asfalcie, rozpierdolonym podobnie do piachu. No a teraz znaleźliśmy się w lesie. I piasek jest, ale taki nie za duży. Ja pierdolę. A tutaj to jest kurna ścieżka rowerowa. Zarąbista. Fajna, ta jest fajna. W końcu. Żaby mają kumaki. Taki ładny kumak. Rezerwaty. Tu przejedziemy po grobli między stawami. O, jakaś ścieżynka. I pień na środku. Więc trzeba przenieść będzie rower. Jakieś bobry czy bobry tu zrobiły utrudnienie. Za bagażnik. I co? Asfalty jednak, nie? No to trzeba... Następna wycieczka rowerowa będzie dookoła Ryk. Bo tam jest dużo fajnych.
Pięknie, jest pięknie. Właśnie zaczyna padać deszcz. A my jesteśmy na początku drogi. Nawet nie wiem, jaki mamy przebieg, bo licznik pokazuje mi mapę, a nie jak jedziemy.
Tej wody nie ma. To można jechać. No ten odcinek jeszcze na początku tak.
Mów. Takie to lubimy. Jak jest igliwie, ziemia twarda, nie ma piachu, bo piach jeszcze z moim rynsztunkiem, czyli gopro w łapie, telefonem z nawigacją, może nie nawigacją, podglądam się tam czasem, ale z Garminem z nawigacją, której no niestety, ale nie jestem już sokolego wzroku, a okularów korekcyjnych nie będę w nich jechał, bo kurwa nikogo dalej nie zobaczę i rozpieprzę się na pierwszym drzewie. A sama jazda jest dla mnie dość trudna, bo nie widzę nawigacji. I tyle. Święty Franciszek. Franciszku, twoja kaplica. Rzeźba ładna. Kapliczka też. Paciorkami go obwiesili. Przypomina mi tego, no jeden z czarodziejów, co chodził z Gandalfem. Też miłośnik ptaszków. Może wzorowali się na świętym Franciszku. Kto to wie? No na punkt widokowy to póki co nie wygląda. Jest po prostu ścieżka. Napis bór bagienny. Czyli bór.
Punkt.
Bór bagienny, mało widokowy. Najważniejsze, że jesteśmy tu właściwie sami i nawet po kładkach dla ludzi da się jeździć rowerami. Cudownie. O, to jest punkt widokowy. Cóż za cudowny widok na las.
Nie, ładniejsze były.
Niespotykany na Lubelszczyźnie. Kurna, widzisz jak wymyśliły? Kawałek kurna kładki w środek lasu. Punkt widokowy. Mhm. I proszę, jakich znaleźli obserwatorów.
O! Ile ptactwa można spotkać.
Pewnie można. Czapla siwa. Żuraw, ale jest też bielik. Nasz orzeł. Żmija zygzakowata jest. Zaskroniec, padalec, kumak nizinny, piżmak wydra, wilk. Bardzo ładnie urok jest taki, że zaczęło padać. Może taki region Polski? Nie wiem. Pada po prostu. Więc chwilę poczekamy.
Po co? Zmokniesz w lesie?
Fajkę sobie zajaram. A co?
Znowu asfalt. Nierówny. Jedziemy se. Se jedziemy se. Bida z nędzą jedzie.
Głodna bida.
Wjeżdżamy do Janowa, chyba sam nie jest.
I przejechane 20.
No, to jeszcze 30. I koniec. Z tą panią, jak się człowiek wybiera na rower, to kończy się w knajpach. Za każdym razem musi coś jeść.
Ale kółkowe, ty, kwadratowe.
I co z nim jest nie tak?
No w ogóle nie można wziąć, bo się przechyla.
Gorące czy zimne?
Gorąco. A jakie miało być?
Świetnie. Pani ma brzuszek pełny, kicha jak pełna, to już uśmiechnięta potrafi być. No potrafi, patrz to. Och, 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 nie źle to. No tak, tak, tak. <laughs> Miał być szuter. Jest. No, jak do tej pory, na tą odległość, co przejechaliśmy, to może połowę to był jakiś szuter czy piasek. Jest głównie asfalt. Więc trochę się pan tu z prawdą rozminął. Chyba że był lat temu 10 i faktycznie był szuter, ale tak dawno to nie. Nie był, raczej to świeży film.
Bardzo dobrze, kurwa, nie ma szutru. Bo mi odpadają ręce.
Ale szkoda, że nie powiedział, że szuter, bo bym jechał szosówką, a tak męczę się rowerem górskim po asfaltach, który jest na szutry. I wolę szutry na taki rower. Znowu udało się trafić szuter, oby jak najdłużej. I wyszło słońce. Bida zadowolona, bo kicha pełna.
Odwal się.
Teraz ja zrobię za drona. A my tu zakrzywiamy. O, tu, w prawo. W prawo i tam za tą wycinką jest w lewo. Tam dalej to już nie.
Na takich samych czasach jestem. Bardzo ładne stawy, my też tam wracamy zaraz. Ale oto z tego zrobić łowisko. Jak ci podobała wycieczka dzisiaj? Zaplanowana.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze podobała ci się wycieczka?
Mhm.
Jesteś zachwycona wręcz?
Mhm.
To bardzo, to bardzo się cieszę. Ale już dupka boli.
Mhm.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobre by było miejsce, gdyby nie kurwa całonocne strzelanie jakichś myśliwych. I to dosyć bliskie. No tak, to spoko. Temu się nie pali bez ognia, więc teraz nie musisz zabierać. Odpalę.
Boję się.
Tradycyjny wypadowy paśnik.
Papryka jest jeszcze jajko.
Nie ma to jak pancernik. Są jeszcze jajka. Ileś w garnku, dwa w majtkach. I papryka. A raczej wiśnia. Wiśnia też jest.
No dobrze, dzień drugi. Lasy Janowskie, Janów i tak dalej. Jakieś miejsce rekreacyjne ze skateparkiem i jakimś innym parkiem dla dzieci. Teraz pojedziemy koło zalewu. Rowery jeszcze tu. Główny kolarz, proszę bardzo, kolarka właściwie. Naczelna. Prowodyrka tego wszystkiego. Pierdolnika.
Oby częściej miała okazję.
Ciepło.
Mhm. Cieplej jak wczoraj.
No ciepło.
Czy możemy startować?
Tak, koniecznie. Startujmy. Panie Rusze, w tamtym kierunku. No to jedziemy na trasę numer 2.
Kolano mnie boli.
Zaraz prawie. Nie wiem, czy coś będzie widać. Pewnie nie. Na razie Einsfalt. Więc był zjazd z asfaltu. Zgodnie nawigacją zaczynają się szuterki! Haha, lubimy szuterki. Chociaż na razie to nie są szuterki.
Chyba rozwalony asfalt.
Tylko rozpierdzielony Einsfalt. Jakąś droga krzyżowa to jest, wiesz?
A,
Jakoś mi się... Tak, droga krzyżowa.
tabliczka.
No.
No patrz, taka droga krzyżowa.
I zobacz tu jaki cement, jaki kościółek zrobili plenerowy.
Kapliczka.
No kapliczka i miejsca dla wiernych.
No to jest fajne. Szanuję takie rzeczy.
Kurna, ale...
Ale nie szanuję tych
O, i to jest tarka właśnie.
betonów pod spodem.
No, fajna ścieżka.
Fajna.
I mostek. Jest klimat.
O.
Nad strumykiem. I cóż my tu mamy? Poza tym, że śmieci dobrzy turyści, wspaniali ludzie zostawiają.
Na pewno śmieci.
Tytonik jakiś był. Może to prezydent był. Snusy, snusy, sprężacze pały.
<laughs> A, no tak.
Wszystko prezydenckie takie.
Ale czyściutka troszeczkę.
No, malutka. Ale punkt widokowy to jest żaden.
No żaden, żaden.
No, po prostu trochę wyżej niż runa lasu stoisz. Więc, wiesz co, wiem, to ma sens. To jest punkt widokowy na nasze rowery. Glebę. No tak bywa.
No dużo bardziej mi się te ścieżki podobają rowerowe niż w Borach Tucholskich. W Borach Tucholskich ta nawierzchnia była słaba. Albo całkowicie pioch, albo rozwalony kuźwa asfalt.
To jest taka zryk. Prawie Simona Kosak, tylko bardziej kiełbasiana. Co? Nie ma to jak dobra gięta.
Nie ma. Jajo?
Nie. Zobaczymy, gdzie dojedziemy. Wyjechaliśmy na Einswald. O, zakaz ruchu, ale będziemy jechać asfaltową. No dobra. Bitwa nad Branwią. Tu była, wiesz? Jakaś bitwa. Wzięła se jajów. Z 10 se wzięła. Będzie se jeść. To takie energetyki mówisz?
Będę niezależna.
Energetyki takie.
Mhm.
Od kur.
Białko.
Białko plus energetyk jak ta lala.
A giętą?
Jak ci ładnie zgięto w ustach.
Sexy? <laughs> Dwa w jednym. I gięta i ja.
Mhm. Jeszcze jajo posmyłaś.
Ła, jak z tego. Z horroru.
Ty jedź w cień. Pomnik niesamowity po prostu. Fajny. Spróbujemy skorzystać z lokalnej studni rowerowej. No jest studnia. A jaka woda? To się okaże. Jak nabiorę. Nie za dużo tej wody.
No jak blisko woda.
No to widać po kiju, jaki krótki. O, droga pani, chyba za dużo wziąłem. No uleję trochę, bo po co mi tyle wody? No, niech ten brud wyleci tylko. I to i starczy. Można zaczerpnąć ze studni? Można. Kolkę wyrzucimy, kubeczki są. Tutaj zakryjemy. No dawaj, jest szklanica. To trzeba golnąć.
Poszklanie i narusztowanie.
Po szklanie i na pedałowanie.
Proszę Państwa, zimna i pyszna. Myślę, że bidon można taką chłodną wodą uzupełnić, prawda?
No tak. Mhm.
No to zaraz nalejemy tym kubkiem.
Pijmy do oporu.
Drugiej studni nie będzie po drodze, prawda?
Mhm.
Pijmy, uzupełniamy braki wodne. O, trzy takie albo dwa kubeczki. Mam znowu pełny bidonik chłodnej. O, dwa kubeczki. Pani nabrała. To jeszcze łynie.
Fajka zapewne.
Przy tej wodzie. Sprawnika. Tutaj z zasięgami jest tak, że teraz, drogie dzieci, pocałujcie mi się w dupę.
Bardzo mnie urzekł ten zalew w Janowie Lubelskim. Pięknie tu jest. Wygospodarowane ścieżki, są ławki, duże kosze na śmieci, czyściutko, porządek.
Tu nie ma chleba.
Pięknie.
Tam jest pomost do łódek. Nie? Zielona. Ale tyrolka fajna na przykład.
Wyznaczone kąpielisko, oddzielone od zalewu tej części wędkarskiej. I tu jest taka infrastruktura. Siłownia, tam WC bezpłatne. Tu przebieranie. Tu wyznaczony teren kąpieliska. Przepięknie.
Piaseczek? Piaseczek? No dobrze, to trzeba się zanurzyć po tych wycieczkach rowerowych.
Zimna.
Mówiłem. Byłem przekonany.
Doroty, a szpitala las to przygięłaś pałę.